Otwarcie placu zabaw, konkursy, gry i zabawy to wielka frajda dla dzieci. Z okazji Dnia Dziecka te i inne atrakcje czekały na wszystkich milusińskich w Grzegorzowie.
Otwieramy rzeczywiście dzisiaj plac zabaw. Trochę pogoda nam nie sprzyja, ale mieszkańcy jak zwykle stanęli na wysokości zadania, przygotowali w pełni teren, a my przygotowaliśmy nowy plac dla Grzegorzowian, finansowany ze środków Unii Europejskiej z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Tego oczekiwali mieszkańcy, chcieli, aby ten plac powstał, no i ich marzenia wreszcie się ziściły, tak? Jak widać, z tyłu dzieci pysznie się bawią i plac zabaw, myślę, że im będzie na długie lata służył, gdyż jest to plac z akacji, więc z trwałego, mocnego drzewa, także dodatkowo odporny na wandali.
Mieszkańcy długo czekali na plac zabaw, ale liczą na pomoc w remoncie świetlicy wiejskiej.
Bardzo, bardzo długo czekaliśmy na ten plac zabaw. Jak jestem dwadzieścia dwa lata sołtysem, to dopiero po tylu, tylu latach dopiero doczekałam się pięknego placu zabaw. I pragnę jeszcze pięknej świetlicy, bo naprawdę cieknie nam dach, na dach, ale wójt obiecał, że zrobi nam tą świetlicę w przyszłości, no bo nie wymagamy tak szybko, no na razie mamy plac zabaw.
Tego dnia także odbyły się zmagania strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej Gminy Mściwojów.
Zdecydowaliśmy się tutaj wspólnie z Urzędem Gminy i z, ze strażakami Ochotniczych Straży Pożarnych z Mściwojowa, że połączymy te dwie imprezy. Dzień Dziecka organizowany corocznie w Grzegorzowie i zawody sportowo-pożarnicze z terenu gminy Mściwojów. Jest to idea zbieżna, ponieważ w, w Ochotniczych Strażach Pożarnych działają młodzieżowe drużyny pożarnicze, są to dzieci, więc jest to dzisiaj ich święto, więc mają tutaj pole do zabawy, do popisu przy okazji takiej rywalizacji Ochotniczych Straży Pożarnych. Standardowo konkurencje to jest sztafeta pożarnicza, cztery razy sto metrów i rozwinięcie bojowe. No w dniu dzisiejszym niestety warunki pogodowe nie, nie pozwoliły na rozegranie konkurencji sztafety ze względu na, na bezpieczeństwo zawodników. Zdecydowaliśmy się, że będzie tylko rozwinięcie bojowe. W związku z tym tylko ta konkurencja wchodzi w grę.